Hej, z tej strony Eleven, to jest ponownie Tetris 99. Ponieważ dopiero co wstałem i mam obowiązki do wykonania, <laughs> ale są rzeczy ważniejsze. Nie, generalnie zastanawiam się, co dzisiaj robić, jak dzisiaj robić, co nagrywać, czego nie nagrywać. Próbuję nagrać rzeczy na wyjazd do Norwegii. Wiecie co? Nie idzie mi. A widziałem, że pierwszy odcinek z Tetrisem się spodobał, więc jest, spróbujmy jeszcze raz. Miałem to grywać na live'ach i tak dalej, ale ani miałem sił, ani czasu, nie wiem, różnie było. I nie było dobrze. Okej. Jak to się w to grało, bo nie grałem dawno. Bijemy atakujących, to sobie zachowam. Niedobrze. Nie podoba mi się ten blok. Więc sobie to od razu zrobimy tak. Kozak. To jest moja pierwsza gra dzisiaj, więc jeżeli będę lamił, to nie krzyczcie tak bardzo. Pamiętajcie, jakkolwiek źle będzie, zawsze mogło być gorzej. Ej? Może tu, to tutaj. To, czy to chcę dawać tutaj? Nie do końca. To dam tu. Czyli strategia taka jak zawsze. Bijemy. Ah, shit, shit, shit. No i coś mi tu teraz nie pasuje. To może zrobimy tak. Strategia taka jak zawsze. Po prostu bijemy. Za wysoką tą wieżę robię po lewej. Po prawej znaczy się. Widzicie, jeszcze zastanawiam się, która strona jest która. Zajebiście. To może zrobimy tak. I tak. Zajebiście. Dobra, odratowany trochę. Odratowałem i swoją wieżyczkę i swój trash tutaj. Ta gra jest strasznie chaotyczna. Do tej gry nie da się sensownie cokolwiek gadać, komentować. Tu się trzeba tak skupić. Za mało czasu nad tą grą spędzam, a chciałbym zdobyć to Epic Victory Royale chociaż raz. Nie, nie, nie często. Raz. Chłopaki, raz. Like this i like this. Shit.
Get wpierdoled, zajebiście. Ej, nie idzie mi tak źle. Jestem 63, przynajmniej nie jest, wiecie, to nie jest to jakiś shame game, gdzie ginę 90 któryś. A i takie gry się zdarzały? Not my proudest moments. No a to też jest trochę kwestia szczęścia, I guess. Albo nieszczęścia, ile ludzi się na tobie targetuje i w ogóle takie tam dzikie rzeczy. Nie powinienem tego robić chyba do końca, ale kogoś wykończyłem. Może powinienem był to robić. Chyba jestem zajebisty. Ale zaraz dednę przez te słowa, nie? Ja się tylko próbuję odratować teraz z tej dzikiej sytuacji, która mi się tutaj zrodziła. A oni giną po drodze, więc jakby I can't complain. Not quite. Chyba będę musiał to wszystko sobie zbić, żeby mi to nie zawadzało. Chyba to nie był najlepszy sposób na zrobienie tego, ale oh well. Tak, chciałem zbić ten dolny rządek, żeby mieć z niego spokój i teraz będę budował wokół tego środka, załóżmy. O. Like this. Dziwię się, że jeszcze się nie pogubiłem w sterowaniu, ale to już jest chyba ten etap, kiedy jednak instynktownie zapamiętałem część tego sterowania. Trzeba było bić wcześniej, prawda? Prawda. To tutaj leci i to tutaj. Spaduwa. A oni dalej chcą bić. Ściepciałem. Ściepciałem, bardzo mocno ściepciałem. Ale naprawimy, prawda? Prawda? No nie! To nie było odnośnie tego klocka, ale nieważne. Oh, shit man. Shit man! Chyba się wrąbałem w tej chwili.
No, I don't think so. Like this. O nie. O nie. Stresik? Yes. Tu T-spin? Nie sądzę. No, obracałem! Klikałem obracanie, co jest? Dobra. Spaprałem to, trzeba było to dać gdzie indziej. Tylko tu. Yeah, I know. Spapranko. O, tu już nie ma czasu na nic. 10 graczy. Ale ja tutaj dużo nie zrobię. To za szybko popierdala. O! Na tym stage'u nie byłem za często, więc już się totalnie gubię. Dobra. Ej, skończyłem szósty! Skończyłem szósty? Skończyłem szósty, pobiłem swój rekord. Zajebiście! Ej, wiecie co? Przedtem jak docierałem do tego momentu, to byłem strasznie stiltowany i striggerowany, co się działo. Tutaj po prostu nie nadążałem za tym wszystkim. Zgubiłem kilka rzeczy, że mi tam czasem nie obróciło czegoś, ale overall nie było tak źle. Było quite good. A i w ogóle, że mam różowy taki poblask na kamerze, to po pierwsze kamera jest gównianej jakości, bo to jest kamera internetowa. Ponieważ jeżeli nagrywam z konsoli, to nie mogę nagrywać z mojej normalnej kamery, tylko nagrywam z kamery internetowej. A różowy poblask jest dlatego, że mam żaluzje zasłonięte i wynająłem pokój, w którym te żaluzje były różowe. I wiecie co? Nie zmieniłem ich, ponieważ mi nie przeszkadzają. Fajnie? Fajnie. No to koniec historii. Dobra. Może tak, tak, tak. Ale pięknie mi to dzisiaj idzie. Nara.
To jest dobry dzień na granie w tego Tetrisa. Czasami mam oporne dni strasznie. Oj. To nie był dobry ruch. Dobra, zaatakujemy tych, co mają KO. Oh yeah, babe. Ktoś dostaje. Żaden z tych bloków mi nie pasuje trochę. Not gonna lie. Ale dostanę zaraz ten długi. Dalej mi nie pasują. Shit, i tak już się wrąbałem z tym, dobra. Za długo myślę czasami i robię za wysokie te wieżyczki, to jest mój największy błąd w tej grze. Dobra, budujemy wokół tego. To mi się pięknie zgrało. Jest cacy. To tu. Okej, siup. Siup. Chyba nie do końca mi to dobrze poszło, nie? Tak sądzę coś. Jak wy uważacie? No chyba nie do końca. Ale nie jest też tak źle, jak mogło być. Mogło być dużo gorzej. Nie, jest całkiem spoko. Dobra. Porozjeżdżani. Spadówka. Proszę mnie zostawić. A ja biję KO cały czas. Oh shit. To się nie dziwię, że... O. Ja się nie dziwię, że dostaję. Dobra, naprawimy swoje błędy zaraz. Momencik. Będzie wszystko cacy. Już? Kozak. Nie mam pojęcia, co ja robię. I just go with the flow. Tylko Jak na mój niefart i no skill, to zbyt dużo razy wykaraskałem się z sytuacji, które były dangerous as fuck. Więc jestem very suspicious, jeżeli o to chodzi. Oho. O shit, akurat dostałem tam, gdzie położyłem blok. Fajnie. Zajebioza. O, w tej rundzie chyba chcą mnie udupić, tak. Tak definitywnie. Udupiańsko. Nie mam pojęcia, co robię. Ej, no co, ja biję w atakujących, ilu ich jest? Cały czas mnie biją. Co jest? Oj, spaprałem tym jednym ruchem. Elo, gwóźdź do trumny. Dobra, 22. Też nie jest źle. Ale pierwsza runda to był pure fire! To mi się podobało. Oho. No, jeszcze kurier do mnie jedzie. Zajebiście. Między 13 a 15 do mnie dojedzie? Jest 12. Prawie 12, nie 11:30. Mam czas posprzątać pokój. Zajebiście. <laughs> Dobra, ostatnia rundka ciśniemy i lecę robić rzeczy. Tetris z rana jak śmietana. Nieważne. Zajebista jest tak naprawdę. W zasadzie zastanawiam się, czy nie byłbym w stanie jakkolwiek Tetrisa na przykład nagrywać, jak będę w Norwegii. Bo nie... Zazwyczaj jak zabieram sprzęt do Norwegii, to nie wychodzi mi nagrywanie. Szczególnie dlatego, że... A jakby to powiedzieć... Tutaj mam taki bardzo prosty setup. Siadam, włączam OBS-a, przystawiam sobie mikrofon bliżej, włączam kamerę, nagrywam, tak? A tam ten setup jest bardzo clunky i nie nagrywa się jakoś, wiecie, przyjemnie. W sensie, zanim to ustawię, to schodzi to na czasu. Przy nagraniu schodzi to na czasu. I że tak powiem, Samo, nazwijmy to miejsce pracy jest niewygodne w chuj. Więc często jest tak, że po prostu na przykład kiedyś jak mi się udawało coś nagrywać, nagrywałem tak, że stał przede mną laptop na krześle, ja siedziałem na łóżku, bo nie było gdzie indziej tego nagrać. I takie dzikie rzeczy. A tutaj jest po prostu ta wygoda, więc przestałem ostatnio zabierać staw do Norwegii, do nagrywek, bo mi po prostu to nie szło, tak? Nawet jak zabierałem cokolwiek, to rezultat był marny. A ja się wrąbałem w duże kaka, nie? No! Fajnie. Jeszcze jedna gra, to było za krótkie. I tylko jeszcze jedna. Mamo, no weź, jeszcze jedna. Więc generalnie do Norwegii dużo rzeczy nie zabieram, ale jakbym wziął na przykład laptopa i Switcha pewnie <laughs> wezmę po prostu, bo zazwyczaj biorę. W ten sposób, że zabierałem Switcha do Norwegii, poznałem Crasha, bo kupiłem sobie przed wyjazdem, mówię, ej, to wygląda na fajną grę, żeby sobie pograć podczas jazdy. Tak się zajebiście przy tej grze bawiłem. I Crasha też muszę dokończyć właściwie. Bo nagrałem tą dwójkę co jakiś czas i muszę ją skończyć, żeby zacząć wrzucać, nie? To będę miał kolejne filmy na wyjazd, zajebiście. Ale mam dużo horrorów, jeszcze mi zostały jakieś horrory z VR-a, co z Łezą nagrywałem. Dzisiaj mi właściwie tym kurierem VR przychodzi, więc też pewnie kilka rzeczy nagram. Nie wiem, czy będzie potrzeba, żebym cokolwiek nagrywał w Norwegii. Ale wiem, że w Tetrisa będę grał. W najgorszym wypadku, jeżeli by mi się... Znaczy w najgorszym, jeżeli mi się udało coś wygrać, to mogę zrobić sobie krótkie nagranie 30-sekundowe z ostatnich 30 sekund gry, że tak powiem. Bo Switch na to pozwala i potem wam pokażę, jak wyglądał moje Epic Victory Royale, którego pewnie nie zdobędę, więc nie wiem, o czym ja teraz rozmawiam. Nie ma szans, żebym to zdobył. Bijmy w Chaos. Na chwilę tylko. I teraz w Attackersów, okej. Okej. Mam też jeden problem teraz z nagrywaniem ogólnie, bo jeżeli nagrywa się gry z konsol przez Capture Card, to często występuje coś takiego jak HDCP, jak coś to się tak nazywa? To jest coś, co chroni przed nagrywaniem pewnych rzeczy przez HDMI. To w kablach HDMI jest. To są takie osłony, że tak powiem. I na przykład, wiecie, twórcy gier typu na przykład Spider-Man na konsoli nie mają problemu chyba z nagrywaniem tej gry gdziekolwiek. Nie, czy Ratchet na przykład, Ratchet. Wszystko jest spoko, całą grę można nagrywać, ale HDCP na przykład powoduje, że jeżeli nagrywasz bez czegoś, co usuwa ten sygnał, to nagrywa ci bez cutscenek. Grę możesz nagrywać, cutscenki nie. So, yeah. Więc zazwyczaj nagrywa się takie rzeczy przez rozdzielacz HDMI, który usuwa tam pewien sygnał. I mój rozdzielacz HDMI się zjebał, absolutnie. Więc rozdzielacz HDMI przy okazji pozwalał mi na to, żebym widział bez opóźnień obraz z gry na monitorze i zarazem, żeby ten obraz szedł do OBS-a, tak? Problem polega na tym teraz, że nie mam tego rozdzielacza i idę czysto na sygnale, który idzie z konsoli do OBS-a i z OBS-a mam podgląd na komputerze, żeby widzieć cokolwiek, bo Switch jest w doku. Także końcowo ja gram z jakimś tam małym opóźnieniem. Dlatego mogą się te błędy wkradać. Nie chcę tego zwalać tylko na te błędy. Ale opóźnienie jest i boli. So yeah, keep that in mind. In mind. Nie umiem mówić. Pomocy. No nie. Okej? Okay? Nie, nie możemy tego tak zrobić. Tak też nie. Fuck! Ściapciałem to. Widzicie, zagadałem się, próbuję się rozgadać i cisnąć trochę w tę grę, ale mi nie idzie. Dobra. Sądzę, że to tyle na dzisiejszy odcinek z Tetris 99. Dajcie znać, czy chcecie zobaczyć ich więcej, bo mi się w to fajnie gra. Są pewnie dni, kiedy mi idzie dużo gorzej niż teraz, nie? Ale co jakiś czas mogę takie coś nagrać i jest fajnie. Po prostu jest fajnie. Dzięki za obejrzenie. Piszcie, co sądzicie o Tetrisie. W sensie, o nie o samej grze, tylko o tym, żebym nagrywał co jakiś czas. Do zobaczenia w następnych filmach. Życzę mi powodzenia w nagrywaniu filmów na wyjazd. Na razie!